Baranku będziemy dzisiaj rozmawiać. Baranek. Czym jest ten baranek? Dlaczego mówi się, że Jezus Chrystus jest barankiem Bożym? Izraelici składali ofiary. Te ofiary były składane ze zwierząt, z pierworodnych zwierząt, które były nieskazitelnie czyste. Były to najlepsze wybrane zwierzęta, najlepsze ze stada, najbardziej prawidłowe, bez żadnej plamy musiało być. Ten baranek musiał być biały, musiał być najlepiej niedotykany przez ludzi, po prostu czysty. I taką właśnie czystą ofiarę Bóg wymyślił w postaci Jezusa Chrystusa za nasze grzechy. Bo po to tu jesteśmy, abyście uświadomili sobie, że wasze grzechy zostały wymazane dzięki temu, że Jezus złożył swoją ofiarę na krzyżu. Zamiast za grzechy każdego człowieka, za grzechy każdego człowieka.
Amen. Amen. Oh.
Nieodwracalny to jest proces. Jezus, kiedy umierał, powiedział: wykonało się.
Amen.
Człowiek grzeszy całe życie, od rana do wieczora grzeszy. Każdy z nas, chociaż próbujemy się uświęcać, to jednak żyjemy w grzechu. A karą za grzechy jest śmierć, jak mówi Biblia, jak mówi Słowo Boże. Czyli Bóg, skoro nas stworzył, to wziął na siebie karę za te grzechy. I wcielając się w Chrystusa, poniósł tą karę, tą śmierć na krzyżu, abyśmy my nie musieli tego ponieść. Kochani, ale trzeba w to uwierzyć, że Bóg, sam Bóg, najwyższa istota, ten, który wszystko stworzył, który wszystko może, poniżył się do tego stopnia, że zszedł na ziemię, wcielił się w człowieka, pozwolił się opluwać, poniżać, pozwolił się zabić, aby inni mieli życie wieczne.
Uspokój się, uspokój się.
Demony burzą się w tych, którzy nie przyjmują Chrystusa do swojego serca.
Uspokój się.
Myśmy przyjęli Chrystusa do naszego serca, dlatego żyjemy w sposób spokojny, łagodny. Żyjemy w ten sposób, że nie boimy się jutra. Kiedyś, kiedy ja nie wierzyłem w Boga, nie wierzyłem w nic, wierzyłem sam w siebie, sam dla siebie byłem Bogiem. Moje życie było bardzo, bardzo marne, bardzo mierne, nic nie warte. Ja opowiem wam teraz świadectwo mojego życia. Jak ono wyglądało przed tym, jak ja poznałem Chrystusa, a jak ono wygląda teraz. Kiedyś byłem alkoholikiem, narkomanem, kryminalistą. Wielokrotnym. Wielokrotnym. Nigdy już nie będę, tak powiedział Bóg. A nawet jeśli się potknę, to mam siłę, żeby powstać. Bo jestem dzieckiem Boga, tak mówi Biblia.
Amen. Amen.
I ja w to uwierzyłem, dzięki temu moje życie się podniosło. Kochani, upodliłem się do tego stopnia, że byłem już osobą bezdomną, mieszkałem na ulicy. Byłem alkoholikiem, piłem denaturat, brałem narkotyki, kradłem, żeby mieć na używki.
Niech pan kupi sobie Biblię, zacznie ją czytać. Kochani moi, sprawa wygląda tak, że już na mnie nikt nie stawiał, ani ja na siebie nie stawiałem. Nie wierzyłem w to, że moje życie może się zmienić. Aż któregoś dnia ktoś przyszedł do mnie, tak jak ja dzisiaj mówię do was. Ktoś opowiedział mi o Bogu. Ktoś opowiedział mi o chrześcijańskim ośrodku dla osób bezdomnych, uzależnionych. Skorzystałem z tego. Coś w moim sercu kazało mi iść do tego ośrodka. Szukałem, szukałem, nie wiedziałem, jak tam się dostać, nawet nie wiedziałem, gdzie ten ośrodek się znajduje, ale coś we mnie w środku mówiło mi, żebym tam poszedł. Poszedłem, po tygodniu trafiłem i w moje ręce wpadła Biblia. Zacząłem ją czytać z nastawieniem sceptycznym. Chciałem sprawdzić, trochę chciałem podważyć istnienie samego Boga i to, że ona została napisana przez Boga, że została natchniona przez ludzi, napisana przez ludzi natchnionych przez Boga. Kochani, kiedy ja zacząłem ją czytać, kiedy zacząłem udowadniać, próbować udowodnić, że to jest fikcja, zaczęło do mnie docierać to, co tam jest napisane. Zaczęły te wersety rysować się w moim umyśle, zapisywać się w moim sercu. Na przykład taki werset: skosztuj i zobacz, jak dobry jest Pan. To mnie dotknęło. Ja wtedy pomyślałem, cóż ja mam do stracenia, jak ja straciłem wszystko. Mieszkałem na ulicy, nie miałem nic, byłem alkoholikiem, kryminalistą, nie miałem ani jednej swojej rzeczy. Miałem wszawicę, świerzba, choroby skóry, wszystko co najgorsze. Straciłem żonę, straciłem dom, straciłem kontakt z dziećmi, straciłem wszystko, nade mną wisiało jeszcze parę wyroków. Mówię, co ja mam do stracenia, ja przyjmę tego Boga. Spróbuję i zobaczę, jak On jest dobry. I kochani, kiedy spróbowałem, zaczęło się wszystko odmieniać.
Amen.
Powoli wszystkie moje sprawy zaczęły się prostować. Zaczęło wracać mi zdrowie. Automatycznie przyszedł wstręt do alkoholu, do papierosów. Mam to do dzisiaj. Ja nie umiem wypić więcej jak łyczek Alwina z żoną do obiadu, czy gdzieś w restauracji. Nie umiem. Mam wstręt. Nie mogę. Choćbym chciał, to nie mogę. Modliłem się o to, żebym nie trząsł się w sklepie na widok alkoholu i to do mnie przyszło. O papierosach już nie wspomnę. Nie istnieją dla mnie. Tak samo narkotyki, takie rzeczy. To jest mi obce. Ten problem po prostu, nie ma problemu, to już nie istnieje. To nie istnieje. Wiecie, psychologia mówi, że alkoholizm jest nieuleczalny, że można go tylko zaleczyć, ale że do końca życia będzie się alkoholikiem. Ja nie chciałem się budzić z taką myślą, że ja nie mogę zjeść cukierka, kurczę, z adwokatem, bo ja pójdę w cuk. Kochani, Chrystus umarł na krzyżu za wszystkie choroby. Jak mówi Księga Izajasza, w Jego ranach i sińcach jest nasze uzdrowienie. Ja zostałem uzdrowiony ze wszystkiego. Jestem byłym alkoholikiem. Kiedyś byłem alkoholikiem, w ogóle teraz jestem innym człowiekiem, a nawet nie człowiekiem, tylko stworzeniem, bo tak mówi Biblia.
Tak mówi Biblia, że jesteśmy nowymi stworzeniami. Dlaczego my wam głosimy Chrystusa? Bo dzięki temu wasze życie się zmieni. Zmieni się wasza mentalność, wasza psychika. Zobaczcie, ja w ogóle nie mam wyrzutów sumienia z tego, co ja w życiu zrobiłem. Ja nie mam jakiegoś poczucia winy, poczucia straty, że straciłem jakieś tam lata. Nie! To wszystko było po to, żeby mnie przyprowadzić do Chrystusa, żebym zmądrzał, kochani. Jezus powiedział takie słowa: nie wspominajcie minionych wydarzeń. Po co On to powiedział? Żebyście sobie nie zaprzątali głowy tym, co było kiedyś. Tym, co było wczoraj, tydzień temu, rok temu. To jest nieważne, to jest nieistotne. Jezus powiedział, że dzisiejszy dzień ma swoje własne zmartwienie. A Bóg ma na imię Jestem. I przez każdy problem życiowy, jakąś potyczkę, jakąś górkę przejdziesz. Ponieważ On powiedział, że nie bój się i nie lękaj, bo ja, Pan, Bóg Twój, jestem z Tobą zawsze i wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. I to mi daje siłę, ta myśl. Bóg jeszcze powiedział, będę dbał o Ciebie, jak o źrenicę własnego oka. Niech Bóg Cię błogosławi. Kochani moi, przyjmijcie Chrystusa, a zmieni się wasze życie. Zmieni się wasze podejście do wielu spraw. Ja przez całe życie marzyłem o tym, żeby prowadzić firmę. Marzyło mi się, jak pracowałem po budowach różnych w tym mieście, z których mnie często wyrzucano po tygodniu za picie. Marzyłem, że kiedyś będę miał własną firmę, ale bałem się tego. A kiedy przyjąłem Chrystusa, kiedy ja przeczytałem w Biblii, gdzie jest napisane, że Bóg mnie powołał do zarządzania, do tego, abym się realizował, abym spełniał swoje marzenia. Założyłem firmę i prowadzę firmę budowlaną, która bardzo dobrze prosperuje. Z roku na rok coraz lepiej.
Amen.
Mam wspaniałego wspólnika, który oczywiście jest również osobą wierzącą. Zatrudniamy kilka osób, dzięki temu ludzie mają co jeść, dzięki temu mogą wyżywić swoje rodziny. Kochani, stać mnie na wakacje. Już nie martwię się, co ja będę jadł. Zresztą Jezus powiedział, nie martwcie się, co będziecie jeść, co będziecie pić, gdzie będziecie mieszkać, ale przede wszystkim szukajcie Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam przydane. I dzięki temu moja firma prosperuje, bo ja oddałem wszystko Bogu.
Amen.
Każdego dnia się budzę i mówię, dziękuję Ci, Ojcze, że Ty dałeś mi te ręce do pracy. Bo ja nie chcę wygrać totolotka. Ja chcę tymi rękami zarobić na siebie i na moją rodzinę. Biblia mówi wyraźnie, kto nie pracuje, niech nie je. Bóg nie zrobi za ciebie nic. On da ci możliwość, abyś to ty zaczął działać. I o to chodzi. I tu jest wzrost. I tu jest wzrost. Kochani moi, każdy, kto swoje życie poświęci Chrystusowi, musi dostać za to profity. Każdy, kto błogosławi ludzi, którzy głoszą Chrystusa, musi za to dostać profity.
Amen.
Każdy, moi kochani, kto zwróci w Niego swoje oczy, musi zyskać. Nie ma takiej możliwości, żeby było na nie. Nie ma takiej możliwości. Jeżeli zaufasz Chrystusowi w każdej dziedzinie, ja powtarzam, swojego życia, to na 100% bankowo musi zaowocować. Nie ma takiej możliwości, żeby ktoś zaufał Bogu i żeby stracił. Nie znam takiego przypadku i taki przypadek nigdy się nie zdarzy.
Nawet jeśli by ktoś cię zabił, dlatego tak jak ja teraz głoszę Ewangelię, ktoś może do mnie podejść i mi strzelić w głowę. Tylko dobrze mi zrobi, bo ja wiem, dokąd ja idę. Ja idę do nieba, kochani, bo ja mam pewność zbawienia. Bo Biblia mówi wyraźnie, nie ma sądu dla sprawiedliwego. A każdy, kto uwierzy w Chrystusa, w swoim sercu uwierzy i ustami swymi wyzna, choćby umarł, będzie żył wiecznie.
Jest.
I taką właśnie my wam chcemy głosić Ewangelię, żebyście się budzili i zasypiali z myślą, że jesteście zbawieni. Kochani, nie ma sądu dla sprawiedliwego. Jezus powiedział, wykonało się.
Amen. Amen.
Jest napisane też, że nie jesteście zbawieni z uczynków, ale z łaski, żeby się nikt nie chlubił ani przed Bogiem, ani przed ludźmi. Dlatego nie musisz nic kompletnie robić. Nie musisz klękać godzinami przed obrazami, nie musisz na kolanach zasuwać na pielgrzymkę. Wystarczy, że będziesz miał relację z Bogiem. Wystarczy, że będziesz Go szukał, że to będzie szczere, że to będzie prawdziwe. I to jest to. Dlatego Ewangelia jest taka prosta. Wystarczy uwierzyć w Chrystusa i iść tą drogą. Wystarczy oddać Jemu swoje życie. Kto z was chce spróbować i skosztować, jak dobry jest Pan? Zapraszam serdecznie do nas. Poprowadzimy was w modlitwie. Przyjmiesz Chrystusa i sprawdzisz Go. Sprawdzisz Boga. Tak jak Gedeon sprawdził i jak ja sprawdziłem. Możesz Go sprawdzić, <clears throat> powiedzieć: ok, jeśli to jest prawda, pokaż na moim życiu. Udowodnij, że moje życie się zmieni. Ja teraz zapraszam wszystkie chętne osoby. Chodźcie, pomodlimy się, a zobaczycie, jakie zmiany nastąpią w krótkim czasie w waszym życiu. Jesteśmy Kościołem Dom Modlitwy, tutaj w Wałbrzychu działamy od 5 lat.
Amen.
Zapraszamy serdecznie każdego w każdą środę o godzinie 18 i w każdą niedzielę o godzinie 10:30. Wytłumaczymy wam, na czym polega życie z Bogiem. To nie są rytuały, to nie jest robienie pewnych czynności. To jest życie, życie z Bogiem. Ludzie wyjmują sobie wersety z Biblii i przyklejają do swojego życia i na tym się ślizgają. Trzeba swoje życie podpiąć pod Biblię i na tym jechać, a nie ślizgać się. I to zwycięskie życie jest wtedy. Trzymać się prawdziwie tego, co jest napisane, nie tylko na pokaz. Przede wszystkim ludzie, zdejmijcie maski. Nie róbcie tego, co robią inni, bo tak wypada. Bo sąsiad chodzi do kościoła, to ja też pójdę, bo mnie później będzie obgadywał. Nie wiemy, dlaczego sąsiad chodzi. Ale ty miej kontakt z Bogiem dlatego, żeby to twoje życie było zbawione. Nie patrz, co robią inni. Ty twardo trzymaj się tego, co jest napisane w Biblii. Twardo trzymaj się tego, co powiedział Chrystus. Uwierz w Chrystusa. Uwierz w Jego śmierć na krzyżu odkupienczą za ciebie.
Amen. Amen.
Uwierz w to, że twoje życie może zmienić, a się zmieni dzięki Chrystusowi.
Amen.
Możesz być zdrowy, możesz być bogaty, możesz być szczęśliwy. Możesz mieć żonę, możesz mieć męża, kogokolwiek sobie tam wymarzysz.
Możesz mieć wszystko. W Chrystusie możesz mieć wszystko. Tylko podejmij decyzję i przyjmij Go do swojego serca. Kochani, jesteśmy tutaj jeszcze przez jakiś czas. Jeszcze będziemy składać świadectwa. Jeszcze będziemy opowiadać o Chrystusie. Ja serdecznie zapraszam Was, przełamcie lody. Jeśli ktoś ma jakieś pytania związane z wiarą, jeśli ktoś ma jakieś pytania związane z modlitwą, albo jak szukać Chrystusa. Zapraszamy serdecznie, mamy też Biblię, oczywiście za darmo. Wszystko tu robimy za darmo. Nie jesteśmy żadną sektą, nie jesteśmy Jehowi, jesteśmy po prostu chrześcijanami. Wiecie, co znaczy chrześcijanin? To znaczy Chrystusowiec, czyli człowiek, który idzie za Chrystusem. A Chrystus powiedział, idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, wszystkim narodom, kochani.
Amen. Amen.
Dlatego to robimy. Dlatego to robimy.
Amen.
Poselstwo sprawujemy w Jego imię tutaj. Robimy to, o co prosił nas Chrystus. Jak ktoś się uważa za chrześcijanina, to niech to doceni. Wychodzimy tutaj, bo Chrystus tego od nas oczekiwał. On nie kazał nam tego robić, ale prosił nas o to, żebyśmy to robili, żeby każdy o nim usłyszał, żeby każdy miał normalne, niepatologiczne życie.
Idźcie na.
A po tym życiu tutaj ziemskim, żeby każdy miał życie wieczne.
Amen.
Amen.
Amen.